Witajcie kochani. Dzisiaj robimy rundkę E F T na przekonanie, co ludzie powiedzą, czyli lęk przed oceną. Gotowi? To tapujcie razem ze mną. Weź teraz głęboki wdech i wydech. I zaczynamy od zewnętrznej strony dłoni, czyli punktu karate. Mimo że od lat noszę w sobie strach przed opinią innych, dziś zaczynam go rozpuszczać, bo ja tworzę swoje własne życie. Mimo że tak bardzo boję się, co ludzie powiedzą, wybieram dziś uwolnić ten lęk i być sobą, nawet jeśli to niewygodne. I mimo że kiedyś wierzyłam, że muszę wszystkich zadowolić, dziś wybieram prawdziwą wolność. Wybieram siebie. Czubek głowy. Boję się, co ludzie powiedzą. Brew. Wolę się ukrywać. Bok oka. Niż być wyśmiana, oceniana, skrytykowana. Pod okiem. Czuję wstyd, czuję lęk, napięcie. Pod nosem. A jeśli powiedzą, że się wygłupiłam? Broda. A jeśli uznają, że jestem głupia, że się za bardzo pokazuję? Obojczyk. To stare programy, to stare przekonania, które nie są moje. Pod ręką. Być może już pora je puścić. I znowu czubek głowy. Ah, już nie muszę nikomu nic udowadniać. Brew.
Co jeśli ludzie i tak zawsze będą mieć coś do powiedzenia? Bok oka. Nie jestem tutaj, by się dopasowywać, tylko by być sobą. Pod okiem. A co jeśli moje światło inspiruje innych? Pod nosem. Co jeśli to, że jestem sobą, to mój największy dar? Broda. Zaczynam czuć ulgę. Może naprawdę nie muszę się już chować? Obojczyk. Hmm. Zaczynam czuć wewnętrzną siłę. I pod ręką. Zaczynam ufać sobie bardziej niż innym. Czubek głowy. Wybieram dziś siebie. Brew. Wybieram wyjść z ukrycia. Moje światło jest potrzebne. Bok oka. Wybieram mówić, wybieram tworzyć, wybieram pokazywać się z serca. I pod okiem. To, co mówię i robię, ma znaczenie. Pod nosem. Jestem kobietą, która ma odwagę być sobą. Broda. To ja decyduję, co jest dla mnie prawdą. Obojczyk. Co jeśli teraz jestem wolna? I pod ręką, bo już nie boję się, co powiedzą inni. Bo mówię sobie tak, bo wybieram siebie. A to wystarczy.
Więc co ludzie powiedzą? Pewnie wow, bo Twoje światło świeci coraz mocniej. Jeśli czujesz, że Ci to pomogło, wracaj do tej rundki, ile tylko chcesz. I pamiętaj, że to Ty jesteś ważniejsza niż cudze zdanie. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy również Ciebie to dotyczyło. I pamiętaj, nie jesteś sama. Tapujemy razem, uwalniamy razem.